Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy na trzecim obiekcie. Obiekt P Z W siedemset trzydzieści sześć Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Dzisiaj Wam go pokażę. Wchodzimy do środka i zaczynamy. Pokażę Wam śrubę mocującą wieżę. Zobaczcie do ręki, jaki to jest rozmiar. To jest ewenement, można zobaczyć to w niewielu miejscach. Mamy wytyczne muzeum, teren muzeum, wstęp wzbroniony, obiekt monitorowany. Tutaj z ciekawostek jest mocowanie po miotaczu płomieni, reszta odcięta lub podkręcona. Z następnych ciekawostek tutaj mamy pomieszczenie zasyfione całe, gdzie znajdowały się zbiorniki mieszanki zapalającej. No i pomału zmierzamy do środka. Mamy korytarz główny, jakieś pomieszczenie sanitarne. Tu prawdopodobnie łączność. Zachowały się odbojniki.
Tu nawiązując do chłopaków z Perkuna, bo zadawali pytanie, tak to wyglądało oryginalnie zamocowane w ścianach. Dużo elementów metalowych. Obrona wejścia. Napisik ładny na ścianie. Wachę, czyli wartownia. Dużo elementów metalowych zawiesi zostało jeszcze. Tu mamy wejście główne i zapadnie. Nie wiem, ktoś tu na steropianie pływał. Nie wiem, jaką ktoś tu koncepcję miał, no ale jego sprawa. Idąc dalej, mamy następne pomieszczenia. Prawdopodobnie pokój dowódcy, wyjście do wieży albo do płyty pancernej. Ciężko stwierdzić, czy to była wieża, czy płyta pancerna. Ale z tego, co się orientuję i widzę, to wieża, bo nawet są szpilki ucięte. Tutaj o macie szpilkę odciętą od wieży. Potężne drzwi. Oczywiście cięte już ktoś próbował wyłupać. Śmieciuchy. To na porządku dziennym można spotkać.
Mamy następną wieża była. Też tam widać jeszcze mocowanie od kopuły. Już wam pokazuję. Zobaczcie, jakie małe śrubki. Tu następna. Tu jeszcze z gwintem się zachowała. Obiekt dość mocno wysadzony. Z klatką schodową. Tu mamy wejście do płyty pancernej. Tu mamy z zewnątrz. Oczywiście na płycie nie widać żadnych sygnatur. Wyjście ewakuacyjne. Trochę orurowania się zachowało. A tam Niemcy ognisko rozpalili. Będą piekli jelenia. Tu mamy klatkę schodową. Zaraz się tam udamy. Zobaczcie, taki ewenement. Ta ściana w ogóle jest przesunięta z tego miejsca. Ją okręciło stąd tam.
Zobaczcie, jak to wszystko rozwalone jest. No do końca to nie wiadomo, czy to polskie wojsko to wysadziło, czy to Ruscy.
Surprise!
Mamy klatkę schodową, uwaga na jak schodzicie. Nie wiem, czy część tej klatki jest zasypana, bo sami widzicie, jak to wygląda. Czy tutaj było docelowe wejście? Prawdopodobnie tu jest wejście do systemu, które jest zabezpieczone i dalej nie wejdziemy. Zobaczcie na tą rurkę. Spokojnie. Ze dwie osoby by się tu zmieściły. Taka wentylacja. Jak kanały techniczne. No i co? No i z tego miejsca będziemy kończyć. Jak dotrwaliście, to subik. Ręka w górę, ręka w dół. Mile widziane komentarze. A my idziemy zjeść i spadamy do domu. Zmontować dla Was materiał. Zobaczcie, Niemiec ognisko pali. Będzie jeleń pieczony.
No dalej chyba.
Polecam takie wycieczki w plenerze. Nie siedzenie w domu, kiszenie baby, tylko wyjść, rozerwać się. I tyle. Do następnego. Cześć.